Halo? Kici, kici, miał, miał. <laughs> Co? No? Jak tam? Dobrze się spało? Generalnie pani zadowolona, można powiedzieć. Co? Ogólnie. Czy jeszcze śpiączka trochę? Co? Tak, pytam tylko. Ja nie przeszkadzam w spaniu, także dobranoc. A chrapiesz coś, czy nic? Czy nie chrapiesz? Nie? Nie chcesz być gwiazdą głównej estrady? Co? A? Słuchasz? A, będziesz spała teraz.